Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego creepera. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest potwór pochodzący z gry Minecraft. Ale wydaje mi się, że wszyscy oglądający ten film wiedzą, czym jest creeper. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego creepera będziemy potrzebowali dwóch takich samych zielonych kartek. Na początku bierzemy sobie jedną i składamy ją na pół w obie strony. Następnie krawędź znajdującą się po prawej stronie przykładamy do środkowej linii zgięcia. Następnie przekręcamy w prawo o dziewięćdziesiąt stopni i powtarzamy te ruchy ze wszystkich stron. Kiedy już to zrobimy, odwracamy kartkę na drugą stronę i tutaj, w tym kwadracie, musimy narysować twarz naszego creepera. Wygląda ona mniej więcej w taki sposób. Nie gniewajcie się, jeżeli nie, nie narysowałem dokładnie, ale ja się na tym za bardzo nie znam. Fani Minecrafta będą dokładnie wiedzieć, jak to narysować. I teraz, kiedy mamy tutaj tą twarz, musimy w tym kwadracie zrobić takie zgięcie oraz w tym kwadracie zrobić takie zgięcie, a w tym kwadracie musimy zrobić zgięcie w drugą stronę. Następnie ten oraz ten kwadrat musimy zrobić im przekątne.
No i to tyle z przekątnych kwadratu. Możemy zacząć sobie składać. Ja na przykład robię tak, że zginam kartkę w ten sposób i zaginam sobie tutaj pierwszy kwadrat. No i ten tutaj po środku, bo to jest przy okazji. I teraz sobie złożę w ten sposób, żeby mieć tutaj na górze przekątną tą jedną oraz tutaj tą drugą, bo też jest przy okazji. No i jeszcze została mi ta, ta oraz ta. Do tego celu składam sobie kartkę w ten sposób. Wy oczywiście możecie to robić jak sobie tam chcecie, ale ja Wam pokazuję mój sposób. No i ważne jest to, żeby to zgięcie wygiąć w drugą stronę, bo będzie nam o wiele łatwiej. I kiedy już to zrobimy, musimy wykonać kolejne zgięcie, które będzie się zaczynało w tym kwadracie i szło w dół. Będzie go po prostu dzieliło na pół, czyli przykładamy tą krawędź tutaj do tej linii zgięcia. Tylko zaginamy oczywiście dwa dolne kwadraty. Tutaj musimy zrobić tak samo, czyli zagiąć te dwa kwadraty. Kiedy już to zrobimy, musimy tą krawędź przyłożyć do tej linii zgięcia i zagiąć po całości. Kiedy już to zrobimy, możemy zacząć modelować pierwszą część naszego creepera. I żeby to zrobić, zaginamy sobie w taki sposób, zostawiając głowę tutaj. Zginamy również w ten sposób. No i idąc od, od początku, wzdłuż tego zgięcia oczywiście zaginamy kartkę. Tutaj wzdłuż tego zgięcia również zaginamy kartkę w ten sposób, żeby się schowały. No i tutaj na końcu oczywiście też zaginamy wzdłuż tego zgięcia, które mamy, żeby było w taki sposób. I ten tutaj element musimy włożyć tutaj do tej powstałej kieszonki.
żeby nasz creeper się nie rozpadł. I teraz, trzymając sobie tutaj kartkę, musimy wzdłuż tych zgięć wygiąć w taki właśnie sposób naszego creepera. Z tej strony musimy wykonać takie same ruchy, czyli wyginamy sobie w taki sposób. No i tutaj sobie przyciskamy, wyginamy w jedną i w drugą stronę. I pierwsza część naszego creepera jest już gotowa. Teraz zabieram się za drugą część. Teraz zabierzemy się za zrobienie nóg do naszego creepera. Do tego celu kartkę musimy złożyć w siatkę osiem na osiem kwadratów. Jeżeli ktoś nie wie, jak to zrobić, to obserwujcie moje ruchy. Czyli zginamy sobie tak jak w poprzedniej kartce na cztery części najpierw. Tak, teraz nasza kartka jest podzielona na kwadraty cztery na cztery i jeszcze raz każdy musimy podzielić na dwa. Kiedy już to zrobimy, przykładamy sobie dolną krawędź do linii, która dzieli nasz kwadrat na pół oraz górną krawędź również do tej samej linii. Następnie tą krawędź przykładamy do tej krawędzi, czyli wzdłuż istniejącego zgięcia. Na górze robimy tak samo i teraz tutaj musimy tą krawędź wygiąć w drugą stronę i przyłożyć ją do tej krawędzi. Czyli robimy po prostu coś w ten sposób, że tutaj sobie podginamy to do góry, no i przykładamy tą krawędź do tej krawędzi, żeby zrobić przekątną naszego kwadrata.
W taki to sposób powinno wyglądać. Na dole robimy dokładnie tak samo. Tak to powinno wyglądać z dwóch stron. Następnie wzdłuż tej tutaj linii musimy wygiąć sobie w ten sposób. I takie same ruchy musimy wykonać na drugim końcu naszej kartki. Kiedy to już zrobimy, mamy mniej więcej coś takiego, to musimy naszą kartkę złożyć na pół wzdłuż środkowego zgięcia, żeby to wyglądało w następujący sposób. I to są nogi naszego creepera. Teraz bierzemy tułów i musimy po prostu ten element włożyć tutaj do kieszonki. Jeżeli się nie mieści, to musimy sobie poszerzyć tutaj troszkę kieszonkę. No i wtedy łatwo wejdzie. Na koniec wszystko mocno ściskamy, żeby się nie rozpadło. I nasz creeper jest gotowy. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego poradnika.